Daj spokój. Jeden raz to nie przemoc.
To tacy porządni ludzie. Nie wierzę, że biją swoje dzieci.
Zabił, bo kochał. Taka miłość też się zdarza.
Widocznie sama go sprowokowała. Gdyby była inna, na pewno by ją szanował.
Nie przesadzaj. Jak nie ma śladów, to nie ma mowy o przemocy.
Pije, bije, ale przynajmniej jest. Lepszy taki niż żaden.
Nie usprawiedliwiaj. Nie tłumacz. Przemoc zawsze pozostanie przemocą. Lokatorze, jesteś świadkiem przemocy domowej? Zadzwoń anonimowo pod bezpłatny numer 112.
Pamiętaj, policja może zatrzymać sprawcę i rozpocząć procedurę niebieskiej karty. Nie pozostawiaj ofiar bez wsparcia.
Kampania społeczna Stop Przemocy w ramach projektu Bezpieczna Częstochowa pod patronatem prezydenta miasta Częstochowy Krzysztofa Matyjaszczyka.